Kompleks niewysokich budynków z czerwonej cegły. Nowoczesna architektura. Jeden z budynków przypomina klocek z ukośnie ściętym dachem. Na froncie prosty metalowy krzyż wystający nad dach budynku. Do budynku przylega wysoka wieża widokowa. W oddali rzeka, a na niej tama. Tytuł odcinka: Sanktuarium Męczeństwa Błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki we Włocławku. Mówi ojciec Damian Kosecki z Zakonu Braci Pocieszycieli, kustosz sanktuarium.
Szczęść Boże. Witam wszystkich w Sanktuarium Męczeństwa księdza Jerzego Popiełuszki we Włocławku. Znajdujemy się w miejscu wyjątkowym, nieopodal tamy, tutaj około 1200 metrów od tego miejsca znajduje się właśnie tama we Włocławku, na której to tamie w 1984 roku, 19 października, zakończył swoją męczeńską drogę błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko. Parafia Matki Bożej Fatimskiej, w której się znajdujemy, przy której znajduje się sanktuarium męczeństwa księdza Jerzego Popiełuszki, powstała w 1997 roku. Od samego początku tą parafią opiekują się bracia pocieszyciele i też od samego początku powstania parafii staraliśmy się szerzyć kult błogosławionego męczennika, aczkolwiek jeszcze wtedy nie był ogłoszony oficjalnie błogosławionym, ale wiedzieliśmy, wierzyliśmy w to, że to niebawem nastanie. Kiedy w 2010 roku Ojciec Święty ogłosił księdza Jerzego błogosławionym, zaraz wystąpiliśmy z prośbą do księdza biskupa ordynariusza o ustanowienie w tym miejscu, tutaj właśnie ze względu na miejsce męczeństwa księdza Jerzego nieopodal kościoła, nieopodal parafii, sanktuarium męczeństwa błogosławionego księdza Jerzego. Ksiądz biskup przychylił się do naszej prośby i w 2011 roku ustanowił ten kościół właśnie kościołem sanktuaryjnym. Mamy tutaj pielgrzymów z całego świata, którzy przyjeżdżają, słysząc o tym miejscu wyjątkowym.
Wnętrze sanktuarium, msza święta. Wierni przyjmują komunię.
W sanktuarium znajdują się relikwie księdza Jerzego w ołtarzu głównym po lewej stronie. Kiedy wchodzimy do kościoła, jest obraz. Mówimy, że słynący łaskami, bo coraz co chwilę dostajemy informacje od wiernych, którzy tutaj przyjeżdżają jako pielgrzymi, że otrzymali tutaj wyjątkowe łaski, czy łaski uzdrowienia i stwierdzone później mają na to jakieś, prawda, dokumenty również. To też pokazuje, że w tym miejscu dzieją się piękne rzeczy i piękne wydarzenia również od strony takiej religijnej.
i duchowej. Więc są relikwie księdza Jerzego, jest obraz księdza Jerzego namalowany przez pana Lesława Ojaka, przedstawiający właśnie księdza Jerzego, który trzyma w prawej ręce krzyż, a w lewej ręce trzyma Pismo Święte na tle włocławskiej tamy. Autor chciał między innymi pokazać, że ksiądz Jerzy to wszystko, co głosił, czym żył, wyczytał z Pisma Świętego, a i w Piśmie Świętym jest ukazana ta najpiękniejsza cnota, czyli bezgraniczna miłość Boga do człowieka, a ta miłość Boga do człowieka objawia się najbardziej w śmierci Pana Jezusa na krzyżu i ta prawda jest tutaj pięknie ukazana. Ksiądz Jerzy jest na tym obrazie w czerwonym ornacie z literką M. Ten ornat ma też pokazywać ta literka, że ksiądz Jerzy miał wielkie nabożeństwo do Matki Bożej. Tego nabożeństwa do Matki Bożej nauczyła go jego matka, jego mama, pani Marianna Popiełuszko, która tutaj często bywała, też właśnie odsłaniała ten obraz. Mamy też tutaj relikwie Jana Pawła II, dlatego że w tym miejscu odbywają się tak zwane spotkania papieskie. Te spotkania papieskie są drugiego każdego miesiąca na wieczornej mszy świętej.
Figurka przedstawiająca Jana Pawła II z krzyżem w dłoni.
Mamy też witraż ukazujący księdza Jerzego jako stróża Eucharystii, można by powiedzieć, tego, który wynurza się z wody, z nurtu Wisły, prawda, w którym zostało wrzucone jego ciało, a on wynurza się jako ten, który mocą Chrystusa zmartwychwstałego, można powiedzieć, zmartwychwstaje do innej, nowej rzeczywistości, rzeczywistości wiecznej. W prawej ręce trzyma hostię, ukazując, że to Chrystus jest jego mocą i był jego mocą przez całe jego życie.
Wnętrze sanktuarium, dwa rzędy drewnianych ławek, wysokie wąskie otwory okienne o łukowatym kształcie wypełnione barwnymi witrażami. Witraże tworzą obraz przedstawiający księdza Jerzego z głową pochyloną nad hostią i kielichem, które trzyma w dłoniach.
Pod kościołem i pod plebanią znajduje się jeszcze muzeum multimedialne poświęcone księdzu Jerzemu. Ono jest utworzone w ramach tak zwanego szlaku męczeństwa błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, który to szlak zaczyna się w Bydgoszczy poprzez Górsk i tutaj kończy się we Włocławku.
Dariusz Gliszczyński.
Każda grupa, która tutaj przybywa do nas, rozpoczyna zwiedzanie od tak zwanych naszych eksponatów. Są to kielichy, każdy z nich ma swoją historię. Mamy kielich, który jest ofiarowany nam przez świętej pamięci prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana Lecha Kaczyńskiego.
W ostatniej gablocie jest taki szczególny kielich, bo jest to dowód wdzięczności za uzdrowienie z ciężkiej choroby nowotworowej pana Giorgio. To się wiąże z tym, że o jego zdrowie właśnie modliła się jego małżonka, pani Francesca. Dowiedziała się, że jest chory, ciężko chory. I w czasie takiej modlitwy głębszej usłyszała taki głos w duszy, żeby się modliła za moim wstawiennictwem. Zapytała się, skąd ten głos i okazało się, że ksiądz Jerzy po prostu prosi, żeby modliła się za jego wstawiennictwem.
I zaczęła praktykować taką modlitwę i pan Giorgio został całkowicie uzdrowiony, jest do dziś teraz już zdrowym mężczyzną. Jakiś czas temu właśnie byli tutaj Państwo u nas odwiedzić nasze sanktuarium.
Mówił brat Ireneusz Kowalski. Dariusz Gliszczyński.
Całe muzeum jest podzielone na trzy takie sale. W pierwszej sali mamy dzieciństwo księdza Jerzego, jest pokazane tutaj od domu rodzinnego poprzez szkołę podstawową, służbę wojskową, aż do otrzymania święceń kapłańskich. Sala druga to już jest działalność księdza Jerzego w Warszawie na Żoliborzu, inwigilacja przez służby bezpieczeństwa, ówczesne władze komunistyczne aż do męczeńskiej śmierci. Przechodząc do sali trzeciej, tutaj mamy już salę, która jest przeznaczona do indywidualnego tutaj odsłuchiwania, zwiedzania. Mamy interaktywne komputery, monitory dotykowe i tutaj sam już zwiedzający może sobie wybrać to, co chce posłuchać na temat księdza Jerzego. Świadectwa, czy też pięknie zrobiony stół multimedialny, gdzie materiały są przysyłane do nas ze szkół, z parafii, z jakichś instytucji świeckich. I tutaj właśnie to wszystko jest, tak powiem kolokwialnie, pakowane, montowane i mamy przekaz właśnie dla zwiedzającego na temat księdza Jerzego już.
W tej sali trzeciej można szukać między innymi miejsc kultu księdza Jerzego na całym świecie. Można tam szukać różne miejsca, czy tam pomniki, gdzie się znajdują, gdzie są ulice, gdzie są jakieś właśnie nabożeństwa dotyczące. Jeżeli dostajemy jakieś informacje na ten temat, to wszystko staramy się tam wtedy umieszczać raz na jakiś czas.
Mówi Dariusz Gliszczyński.
Tworząc to muzeum, współpracowaliśmy z IPN-em z Bydgoszczy, z Gdańska. Bardzo pomocni byli dla nas rodzice księdza Jerzego, które też materiały otrzymaliśmy, zdjęcia pamiątkowe z uroczystości rodzinnych. Robiliśmy wywiady, byliśmy w jednostce, gdzie ksiądz Jerzy służył. Materiały te były zbierane, później montowane i tak właśnie powstała właśnie cała tutaj historia księdza Jerzego. A narratorem i osobą, która oprowadza oprócz mnie w tym muzeum, jest pan Mirosław Baka.
Ksiądz Jerzy Popiełuszko.
Módlmy się, byśmy byli wolni od lęku, zastraszenia, ale przede wszystkim od żądzy odwetu i przemocy.
Dariusz Gliszczyński.
Mimo to, że jest muzeum może mało rozreklamowanym, ale odwiedza nas stosunkowo duża liczba osób, bo przez 3 lata działalności, bo od 3 lat już prowadzimy to muzeum, odwiedziło nas około 20 tysięcy osób.
Muzeum. Dariusz Gliszczyński opowiada coś grupie zwiedzających.
Muzeum jest otwarte prawie codziennie, oprócz poniedziałków. Każda grupa, która przyjeżdża, może poprzez telefonicznie się skontaktować z nami Czy bezpośrednio ze mną i wtedy służę swoją pomocą. Muzeum jest otwierane nawet w takich nietypowych godzinach, a zdarzyło się, że była to nawet godzina 4 rano.
Nowoczesne multimedialne muzeum. Na wyłożonej szarą cegłą ścianie napis z czerwonych liter. Prawdziwa wolność jest pierwszą cechą człowieczeństwa. Ksiądz Jerzy Popiełuszko.
Jest to szczególne miejsce dla naszej historii i dlatego też myślę, że moje pokolenie tą historię jakoś tak zna, szanuje, ale myślę, że powinno też przekazywać tym młodszym, naszym dzieciom, naszym wnuczkom. I to też jest takie miejsce, które każda osoba powinna odwiedzić, nawet ze względu na historię Polski.
Wnętrze muzeum. W ciemności na ścianie zbudowanej z wielu ekranów wyświetlany jest dokument o męczeńskiej śmierci księdza Jerzego Popiełuszki. Ojciec Damian Kosecki.
Zwiedzanie w muzeum w przyszłości będzie się kończyło taką możliwością wjechania windą na wieżę widokową, z której to wieży, przy dobrej pogodzie oczywiście, to widać i Płock, ale jak jest tak kiepsko, to dobrze widać tutaj miejsce męczeństwa księdza Jerzego. Bo właśnie to, co mówię, że nie zawsze ci ludzie mają czas, żeby pojechać tam na to miejsce, prawda, gdzie do krzyża, jak mówimy, do krzyża na Tamie.
Panorama miasta z lotu ptaka. Sanktuarium z wieżą widokową, okoliczne budynki, szeroka rzeka, na niej tama.
Opiekę od samego początku sprawują bracia pocieszyciele. Kilka słów o braciach pocieszycielach. To zgromadzenie w Polsce mało znane. Jesteśmy zgromadzeniem, które powstało w 1922 roku w Austrii. Tam nasz założyciel, ojciec Józef Litomiski, już oczywiście po wyświęceniu na kapłana, będąc studentem w Wiedniu, zastała go tam pierwsza wojna światowa, był wtedy kapelanem w szpitalu. Tak tylko pokrótce powiem, przywożono do tego szpitala rannych żołnierzy i ci żołnierze byli no, często w stanie takim, no, że niestety kończyło się ich życie i on był tym, który ich pocieszał. I ta sytuacja tych opuszczonych żołnierzy, którzy często mieli rodziny, mieli bliskich, przyjaciół, no właśnie, ale oni byli daleko. Jakoś skojarzyła mu się z ogrodem oliwnym, kiedy Pan Jezus też prosił apostołów, zostańcie tu i czuwajcie ze mną, a ci apostołowie, jak wiemy, pozasypiali. I wtedy postanowił oczywiście za natchnieniem Ducha Świętego założyć zgromadzenie dla pocieszania boskiego serca Jezusa, cierpiącego we współczesnym świecie, we współczesnym Getsemani.
I to zgromadzenie właśnie charakteryzuje to, że poprzez właśnie to trwanie na adoracji chcemy pocieszać Pana Jezusa opuszczonego we współczesnym świecie, czy to opuszczonego wśród chorych, wśród narkomanów, wśród więźniów. Dlatego też pracujemy wśród więźniów, prowadzimy duszpasterstwo więzienne we Włocławku, też prowadzimy schroniska dla bezdomnych, prawda? Tak staramy się właśnie tych ludzi prowadzić do Pana Jezusa, żeby oni też nie czuli się osamotnieni, no mimo tego, że tam gdzieś w świecie też są ich rodziny. Przybyliśmy tutaj do Włocławka w 1995 roku i zaraz w 1997 roku ksiądz biskup Bronisław Dębowski, kiedy powstawała tutaj nowa parafia, przekazał nam tą parafię pod opiekę.
Sanktuarium błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki i budynki tworzące z nim sakralny zespół architektoniczny na tle Wisły. Wokół zieleń.
W sanktuarium jest grupa rycerzy Kolumba imienia księdza Jerzego Popiełuszki. To są panowie, którzy tutaj właśnie sprawują taką opiekę od strony również takiego i bezpieczeństwa, i porządku, prawda? Ale to są też przede wszystkim panowie, których można zawsze na nich liczyć, jeżeli chodzi o ich modlitwę. To są tacy no, rycerze, może nie biegający z mieczem dzisiaj, tylko rycerze, którzy walczą różańcem o dobro, o no właśnie to, co ksiądz Jerzy mówił za świętym Pawłem, nie dajmy się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężajmy. No i właśnie oni też starają się to czynić, kiedy biorą różaniec do ręki, a biorą go codziennie.
Wnętrze, skromny wystrój bez zdobień, białe ściany, marmurowa posadzka, nieduży prosty ołtarz przykryty białym obrusem. Wysoko nad ołtarzem figura Matki Bożej, po lewej portret księdza Jerzego Popiełuszki w czerwonych szatach. Przed ołtarzem biało-czerwony bukiet kwiatów.
Tutaj odbywają się każdego roku duże uroczystości związane z odpustem księdza Jerzego. One odbywają się co prawda 18 zawsze wieczorem, później 19 też uczestniczymy w tych uroczystościach głównych w Warszawie, dlatego tutaj we Włocławku odbywają się one 18 października.
Ksiądz Jerzy jest świadkiem miłości. Uczył i uczy, bo miłość nie umiera. On nadal jest obecny wśród nas. To głupim się zdało, że go zabili. Ksiądz Jerzy wołał i woła o wyobraźnię miłości, On woła, aby nie zamykać oczu na zło, owo ogromne zmaganie między heroizmem a bestialstwem nosił w sercu swoim sługa Boży ksiądz Jerzy. Wołał: nie podnoś kamienia rzuconego w ciebie, żebyś nie zaraził się nienawiścią. Nie daj się zwyciężać złu, ale złu.